Witam serdecznie, moim gościem Bartosz Woźniak, Smolnik Męcina.
Witam serdecznie.
Zacznijmy od tego, że dzisiaj wygrywacie trzy zero z Rolbud Instal. Kolejne wasze zwycięstwo, kolejne punkty. Dobrze to wygląda w tym sezonie, prawda?
Prawda, oczywiście. Y, oczywiście, że passa musi trwać. No, y, no, mogliśmy wygrać właśnie tutaj większym rezultatem, gdybym wykorzystywał swoje sytuacje też, sytuację z końcówki. Mateusz Kurczab nie trafił z pięciu metrów na bramkę z, z samym bramkarzem sam na sam. No myślę, że ten rezultat mógłby się skończyć większym wynikiem.
Kolejne trzy punkty w waszej tabeli. Trzeba przyznać, że forma dopisuje. Co się zmieniło od tego Smolnika, którego widzieliśmy rok temu, a który się dzisiaj tutaj u nas bawi?
Tak, tak. Kadra się, kadra się poszerzyła na pewno i no myślę, że
Kadra się poszerzyła, tak, jeszcze okienko transferowe będzie przed wami, także myślę, że możecie coś dokoptować.
tak, tak. Tak, tak. <laughs> Tak, tak, na pewno.
Będą jakieś pomysły na okienko? Patrząc na Rolbud dzisiaj, jak oni się zaprezentowali?
Myślę, że poziom zaprezentowali bardzo dobry. Walczyli chłopaki do końca. No i myślę, że powalczą chłopaki dalej.
Jakieś błędy dzisiejszego wieczoru się przytrafiły, czy to było kompletne spotkanie w waszym wykonaniu?
Myślę, tak, wyszliśmy na pewno pewni na, na boisko i, i no przyszliśmy tu po trzy punkty oczywiście, nie? I, i będziemy walczyć o awans.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.